Jak wszyscy doskonale wiemy, dziś o godzinie 10 rano miejsce miała najnowsza aktualizacja o oznaczeniu 15.10. Dlatego postanowiłem zrobić ten materiał, w którym przedstawię Ci wszystkie zmiany, nowy pakiet zimowych legend oraz nowe skiny znalezione w plikach gry. Ale zanim przejdziemy dalej, jak zapewne się domyślasz, trzeba omówić konkurs spod poprzedniego odcinka, gdzie poprosiłem Was o 383 łapki w górę, a nagrodą za to miała być emotka dla jednego z Was do 500 widelców. Wy natomiast totalnie mnie zaskoczyliście, bo tych łapek wbiliście ponad 480, co jest naprawdę świetnym wynikiem. W takim razie nie pozostaje mi nic innego jak wylosować zwycięzcę i oczywiście serdecznie mu pogratulować. Zapraszam na jednego z codziennych streamów, aby wybrać sobie jakąś nagrodę z Fortnite'owego sklepu. A dziś, jak zwykle, kolejny konkurs i kolejny przedmiot do 500 widelców ze sklepu do zgarnięcia. Z racji, że ostatnio wbijanie progów łapek idzie Wam bardzo sprawnie, to chyba pora dać Wam większe wyzwanie. Także jeśli pod tym filmem wbijecie 444 łapki w górę, zanim wrzucę następny materiał, to wylosuję zwycięzcę, który zgarnie wcześniej wspomnianą nagrodę. Także zostaw łapę w górę, kliknij w ten czerwony przycisk i zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. No i napisz komentarz, abym miał jak cię wylosować. Życzę powodzenia, a teraz przejdźmy już do materiału. Bardzo dużą zmianą, która to zdecydowanie zabrała najwięcej miejsca w dzisiejszym update'cie, jest nowy rodzaj ustawień, który pozwala graczom najnowszych konsol, czyli PlayStation 5 czy Xbox Series X, grać nawet w 120 klatkach na sekundę, ale także graczom posiadającym słabsze komputery znacznie poprawić wydajność swojej rozgrywki. Epic tłumaczy, że polega to na zmniejszeniu jakości obrazu w celu poprawienia i zwiększenia liczby FPS-ów. Ustawienie nowych opcji graficznych ma zmniejszyć zużycie pamięci oraz obciążenie procesora czy karty graficznej, dzięki czemu osoby mające w tej chwili coś około 30 FPS-ów powinny uzyskać wynik oscylujący nawet w granicach 60 klatek. Jest to w fazie testów, a Epic samo potwierdziło, że wypuszczają tę opcję w fazie alfa, tak więc będzie to nieustannie dopracowywane. Nie mam jednak jak tego dla Was sprawdzić, ale jeśli jest tutaj ktoś ze słabszym komputerem lub najnowszą konsolą, to dajcie znać w komentarzu, jak śmiga Wam Fortnite po najnowszym update'cie. A skoro mowa tutaj o konsolach, to chciałbym tylko szybko dodać, że od dziś w Fortnite pojawiły się pliki wskazujące na to, że już niedługo, albo i nawet już jest, nowa technologia dostępna w PlayStation 5, czyli haptyczne triggery. Kto siedzi w temacie, to doskonale wie, o czym mówię. Do plików gry trafił także najnowszy pakiet, który to będzie do kupienia w Fortnite'owym sklepie. Jak zwykle nie są to zupełnie nowe skórki, a jedynie ich przerobiona wersja. Tym razem fani Drifta <laughs> będą bardzo zadowoleni, bo jego letnia, wakacyjna wersja została zmieniona na tę lodową. Niezła abstrakcja swoją drogą. Jak dla mnie nic specjalnego, ale to już kwestia gustu i sami musicie zadecydować, czy sobie go sprezentujecie na tegoroczne święta. Ja tylko przypominam, że możecie go kupić oczywiście z kodem w sklepie, no i przy okazji zrobić mi prezent. A z takich wizualnych zmian to raczej standardowo, bo do gry zostanie dodane nowe lobby, moim zdaniem bardzo ładne i w mega świątecznym klimacie oraz wiele ozdób na całej mapie. Całe szczęście, bo szczerze mówiąc po aktualizacji wprowadzającej nowy sezon trochę się zmartwiłem, że Epic zapomniało o świętach w tym roku. Dodano wiele ozdób, choinek, lampek czy bałwanków. Wszystko to, co znamy z poprzedniego roku.
Nie no, oczywiście trochę się z tobą droczę, spokojnie. Już niedługo dolną część mapy zasypie śnieg. Trochę szkoda, że owy biały puch nie pokryje większej części mapy, chociaż na ten czas świąt, no ale ważne, że chociaż trochę go będzie. Oprócz widocznych zmian na mapie jest też jedna mała nowinka, która mnie osobiście bardzo ucieszyła, bo chociaż widuję ten element strasznie rzadko, to jednak bardzo mi się podoba sam zamysł. A mianowicie chodzi o nowy wygląd baneru królewskiego zwycięstwa, który pojawia się na naszym ekranie zaraz po wygranej grze. Jak widzisz, jest teraz mocno zimowy, tak jakby stworzony z bryły lodu. Mały szczegół, ale zawsze to jakaś odmiana. Nie wiem jednak, czy jest on już dostępny, czy dopiero będzie w najbliższym czasie. W grze dodano także sporo nowych wyzwań, za których wykonanie dostaniemy specjalne, unikalne nagrody, a w tym dwa zupełnie darmowe skiny. Dodano także nowy tryb tymczasowy o nazwie Szpieg wśród nas, który mi osobiście strasznie, ale to strasznie zajeżdża Among Usem, ale to już każdy ma swoje zdanie. No i nie mogę pominąć dwóch nowych broni. Jedna z nich to nowa snajperka, a druga to karabin dźwigniowy. Ciężko powiedzieć coś więcej na ich temat w tym momencie, także musisz sam przetestować. No i z tych większych zmian to by było chyba na tyle. A to oznacza, że nie zostało mi nic innego, jak przedstawić Ci wszystkie skórki dodane do plików gry. Pamiętaj tylko, że Epic od jakiegoś czasu koduje niektóre z nich, tak więc najprawdopodobniej te najciekawsze pojawią się w sklepie całkowicie znienacka. Mimo to wiele z nich udało się znaleźć, a ja oczywiście Ci je pokażę. A pierwsze z nich prawdopodobnie pokażą się już dzisiaj o 15. No i to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że pomogłem wprowadzić Cię w nowy świat zaraz po aktualizacji. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij o łapce w górze oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z nowościami w Fortnite. A dodatkowo, jeśli zostawisz komentarz, to weźmiesz udział w konkursie o emotkę, więc polecam jak najbardziej. Wpadaj także na TikToka oraz Instagrama, linki są w opisie. A teraz dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!
Now I gotta say goodbye.